Dzień dobry Państwu, serdecznie witam w Centrum Edukacyjnym Polska. Dzisiaj moim i Państwa gościem pan Ireneusz Jabłoński. Witam, panie Ireneuszu.
Witam pana, witam państwa.
Panie Ireneuszu, nie przez przypadek stoi tutaj herb, wzór z 1919 roku, który został zniesiony już przez sanację po przewrocie majowym Piłsudskiego i zastąpiony takim unowocześnionym, ale z pewnymi istotnymi detalami <laughs> herbem. Chciałem się dowiedzieć, bo Grzegorz Braun też ten herb bardzo preferuje. Ten, który tu stoi, egzemplarz, przykleił sobie do ambony, z której przemawiał w czasie debaty. To był chyba 12 maja, 10 lat temu, czyli 12 maja 2015 roku w czasie kampanii prezydenckiej i tej debaty na Woronicza. Teraz też ten orzeł się pojawia. Był również obecny na <clears throat> konwencji wyborczej w Krakowie. Jak pan ocenia przebieg Grzegorza Brauna kampanii? Tym bardziej, że pierwsza część kampanii, która się kończy, no, obfitowała tym, że Grzegorz Braun był pomijany we wszelkiego rodzaju sondażach. Teraz coś drgnęło. Czy uważa pan, że wykorzystywany jest maksymalnie ten element promocji swojej osoby i swojego programu? Czy ma pan jakieś uwagi życzliwe dla Grzegorza Brauna, co można by poprawić?
No tak, nie ma nic gorszego niż wujek dobra rada. <laughs> Dlatego nie chciałbym tutaj korygować kampanii pana Grzegorza Brauna, tym bardziej, że jakoś specjalnie w ogóle całej tej kampanii nie śledzę.
Mhm.
Docierają do mnie te informacje czy te wydarzenia, które są Wywołują pewien rezonans w przestrzeni publicznej lub te, które wydają mi się szczególnie ciekawe. Ja myślę tak, że zresztą to chyba u pana mówiłem, że mamy ten właśnie moment, w którym nieco z konieczności mainstream, szczególnie medialny, musi ujawnić fakt, że pan poseł Grzegorz Braun również startuje na prezydenta i że prowadzi bardzo intensywną kampanię bezpośrednią. Brał udział w debacie prezydenckiej w jednej z internetowych telewizji. Pewnie będzie brał udział w kolejnych i to bez wątpienia będzie działało na jego korzyść, no, do tego stopnia, że gdyby brać na serio te sondaże, no to w ciągu ostatnich 2 tygodni mu notowania skoczyły prawie dwukrotnie, właśnie ze względu na fakt ujawnienia jego obecności w kampanii. Ja myślę, że to będzie postępowało, tym bardziej, że jest tutaj dość duża zgodność, że ze względu na bardzo dużą wyrazistość tej kandydatury, jednoznaczność głoszonych poglądów i zamierzeń politycznych i w dodatku jeszcze bardzo konsekwentnie głoszonych od wielu lat, to wielu, wielu wyborców, którzy sympatyzują z panem Grzegorzem, ze względu na pewne obawy środowiskowe, czy taki tenor, jaki wytworzono wokół niego, po prostu nie przyznaje się do faktu, że będzie głosowało, ale w 18 maja przy urnach wydaje się, że zagłosują, no bo wybory przynajmniej póki co mają charakter nominalnie tajny. Dlatego sądzę, że pozycja tego kandydata będzie rosła, a co najlepsze może zrobić, to już też mówiłem u pana, po prostu odwołać się do własnego programu, programu partii, który moim zdaniem jest dobrym, wyważonym i sensownym programem, w zasadzie jedynym dającym szansę na wybrnięcie przez państwo polskie z tej matni, w której się obecnie znalazło. Chociaż może ta strona bierna znalazło się nie jest właściwa, bo w tę matnię wprowadzili nas politycy i obecni, i przeszli, ci, którzy sprawowali rządy w kraju. Także ja bym z pewną cierpliwością i nutą optymizmu patrzył na ciąg dalszy, tym bardziej, że główny kandydat, czy może dwóch głównych kontrkandydatów, którzy aspirują do podobnego elektoratu, myślę tu o panu Nawrockim i panu Mentzenie, no wyraźnie dostali zadyszki, a ta zadyszka wynika z tego, że no po prostu są ujawniane ich defekty kompetencyjne, intelektualne. No i to sądzę w ciągu tych ostatnich kilku tygodni będzie postępowało.
Czyli nie będziemy już oceniać dotychczasowych tych. Może przejdźmy do kolejnego tematu, który niektórzy twierdzą, że to jest element kampanii Grzegorza Brauna, ale to jest, można powiedzieć, element właśnie jego programu i partii Konfederacja Korony Polskiej i samego osobiście Grzegorza Brauna, to znaczy obrona życia. Od wczoraj Polacy żyją tą <clears throat> interwencją w Oleśnicy, gdzie doszło do zabicia dziecka w 9. miesiącu ciąży. Niektórzy się zastanawiają, czy to była jeszcze aborcja, czy już eutanazja, bo w zasadzie było to dziecko już zdolne do życia poza łonem matki. No i Grzegorz Braun ze swoimi współpracownikami pojawił się wczoraj w szpitalu, no ale został odsądzony od czci i wiary i przez <clears throat> minister Kotulę, i przez redaktora Terlikowskiego, i bardzo wiele środowisk, niekoniecznie lewicowych i niekoniecznie skrajnie liberalnych. Czy pan uważa, że zwłaszcza w czasie kampanii wyborczej tego typu akcje Grzegorza Brauna dodają mu zwolenników, czy raczej dodają przeciwników? Bo są oczywiście bardzo różne głosy w tej sprawie.
Ja myślę, już pomijając sam fakt, do którego za chwilę wrócimy, tego nieszczęścia, które tam się stało. Oczywiście tym nieszczęściem nie była interwencja pana posła, która no jest oryginalna i można nad tym dyskutować, czy to jest najlepsza forma komunikacji w czasie kampanii wyborczej z wyborcami. <clears throat> Natomiast tragedią jest oczywiście zabicie tego dziecka i to w tak, jakby to powiedzieć, no, ordynarny sposób, tak, no bo innego słowa nie znajduję. Przypomina mi się tu kasus świętego Maksymiliana Kolbe, który, o ile dobrze pamiętam, w ten sam sposób został zabity.
Zastrzykiem.
Tak jest, tak jak to dziecko. No i może tym wszystkim krzykaczom, którzy tutaj bronią Bóg wie czego, warto to przypomnieć. Tak, niech sobie poczytają o świętym Maksymilianie Kolbe i tego, w jaki sposób pozbawiono go życia. Natomiast wracając do samej kampanii, no ja muszę powiedzieć, że raczej bym, jeżeli miałbym podpowiadać, prawda, <clears throat> to raczej bym unikał tego typu działań, bo one są słuszne moralnie, bez dwóch zdań. Natomiast no, jesteśmy w świecie polityki i one de facto służą utwardzeniu twardego elektoratu, choć nie są wcale małe, bo według tam różnych badań to około 40% Polaków jest, czy opowiada się za pełnym zakazem aborcji, a już na pewno w takich przypadkach, z którym tutaj mieliśmy do czynienia. I być może to jest komunikat do tych wyborców. Przy czym Jest trudno o tym mówić, proszę Państwa, bo aspekt moralny tego aktu, który tam miał miejsce w tym szpitalu i postawy lekarzy jest na odrębną dyskusję, prawda, i również na poważne postępowanie prokuratorskie. Natomiast ja jestem przeciwny temu, żeby, albo inaczej, jestem sceptyczny wobec tego, żeby kampanię polityczną w wyborach prezydenckich i być może nawet w wyborach parlamentarnych koncentrować na tak spektakularnych aktach, gestach czy protestach moralnych, które są słuszne, powtórzę raz jeszcze, bo w kampaniach politycznych powinniśmy zdecydować się na dyskusji i propozycji uporządkowania urządzenia i zarządzania państwem polskim. Bo jak tu będziemy mieli poukładane i uporządkowane, to również sfera etyki i moralności będzie mogła łatwiej być wprowadzana i pilnowana. Natomiast mam wrażenie, że są tacy demiurgowie, być może nawet poza Polską, którzy dużo robią, żeby Polacy koncentrowali się na tego typu wartościach ważnych, ale mających, powiem to może mało popularnie, drugo- albo trzeciorzędne znaczenie w debacie publicznej czy w debacie politycznej. Bo sensem debaty politycznej jest wybór najlepszych z nas do tego, aby nam organizowali wspólnotę. O tym, jakie są poglądy na te kwestie moralne wszystkich w zasadzie kandydatów, to wiemy, prawda? Od takiej postawy, którą reprezentuje pan Grzegorz Braun, po taką postawę, którą reprezentują obie panie afiliowane do środowisk lewicowych, tak? I to już wiemy, także to, myślę, nie zmieni ani ich zdania, ani naszej percepcji w tym względzie tych osób. I dlatego, mając już tą świadomość i tą jednoznaczność, powinniśmy, sądzę, koncentrować się na kwestiach politycznych, bo one tak naprawdę będą decydowały o losie naszej wspólnoty zorganizowanej w państwo polskie, państwo, które dzisiaj no bardzo, bardzo solidnie trzeszczy w szwach.
Mhm. Panie Ireneuszu, przejdźmy może do spraw trochę międzynarodowych, bo dużo się dzieje. Po pierwsze, może od bliższej zagranicy zacznijmy, to znaczy od Ukrainy. Prezydent Trump obiecywał zakończyć szybko wojnę na Ukrainie. Oczywiście nikt nie wierzył w to, że zrobi to, tak jak powiedział, w 24 czy 48 godzin. Niemniej ruszyły rozmowy. Widać, że ma dużo bardziej otwarte stanowisko wobec Rosji niż dotychczas kraje zachodnie. Doszło do podziału. Unia Europejska ma inną politykę wobec wojny na Ukrainie niż Donald Trump. I chciałem się dowiedzieć, czy takie podgrzewanie tego tematu, że na przykład mówi się dużo o żołnierzach północno-koreańskich, którzy mają już nie tylko w obwodzie kurskim, ale w ogóle na innych terenach brać udział w tej wojnie. Mówi się o <clears throat> nowych różnych technologiach, nieraz zastępujących broń amerykańską, bo wiadomo, że Amerykanie na razie wstrzymali taką bezpośrednią pomoc. Czy pan jest raczej optymistą czy pesymistą co do kierunku sytuacji na Ukrainie? Czy zbliżamy się raczej do końca konfliktu, czy raczej jesteśmy świadkami jego eskalacji i przechodzenia w kolejne fazy?
Jesteśmy świadkami pewnego teatrum, które się odbywa wokół Ukrainy, nad Ukrainą i gdzieś tam na Bliskim Wschodzie, gdzie się wielcy tego świata spotykają. Ponieważ ja mam nieodparte wrażenie, że w negocjacjach Rosji ze Stanami Zjednoczonymi Ukraina jest drugorzędnym planem, a pierwszorzędnym jest podział wpływów w świecie i kształt nowego świata. No nie jest tajemnicą, że Amerykanie, celem strategicznym polityki amerykańskiej, szczególnie obecnej administracji, jest rozluźnienie więzi między Rosją a Chinami, ponieważ z takim duopolem Ameryka w żaden sposób nie dałaby sobie rady. Ten duopol kontroluje przecież 4/5, a może nawet 6/7 kontynentu euroazjatyckiego, kluczowego dla geopolityki światowej. I dlatego Amerykanie dużo, moim zdaniem, dadzą Rosjanom, oddadzą Rosjanom za to, żeby te więzi z Chinami były znacznie mniej intensywne niż mają obecnie miejsce. Myślę, że nawet do tego stopnia są gotowi ustąpić, żeby z tego duopolu, czyli takiej linii, a w zasadzie odcinka z dwoma biegunami, prawda, Stany Zjednoczone, Chiny, żeby tak to posłużyć się trochę fizyką, zrobić trójkąt, prawda, gdzie mielibyśmy mocarstwa światowe, Stany Zjednoczone, Chiny i Rosja.
Chiny.
Oczywiście Rosja w tym względzie, w tym trio byłaby najsłabsza gospodarczo, ale już niekoniecznie politycznie czy militarnie, tak? Ponieważ nie jest tajemnicą, że Rosjanie mają najlepiej rozwinięte techniki rakietowe i największe zasoby broni atomowej oraz doktrynę, która pozwala jej znacznie swobodniej użyć niż pozostałym dwóm graczom. Zatem w pewnym sensie te asymetrie gospodarcze równoważą siłą, a przynajmniej częścią siły militarnej. I jeżeli taki nowy podział świata z taką nową rolą Rosji w tym świecie miałby rzeczywiście mieć miejsce, no to Ukraina, jak powiedziałem, jest drugorzędnym planem. Będzie pewnie tam przyciąganie, gdzie ta linia demarkacyjna, czyli de facto nowa linia graniczna ma powstać i czy obecny klasa polityczna w Kijowie z panem Zełenskim utrzyma się, czy też będzie musiała błyskawicznie się ewakuować do jakiegoś bezpiecznego kraju, jeżeli jej na to pozwolą, bo to wcale nie jest pewne. I to jest chyba istota rzeczy. No, zwrócę uwagę tylko na bardzo poważne rozmowy na temat wspólnego przedsięwzięcia w budowaniu i kontrolowaniu szlaku północnego morskiego, prawda, znacznie krótszego z Dalekiego Wschodu do Europy i na Atlantyk niż przez Ocean Indyjski i tak ryzykowne miejsce jak Kanał Sueski czy Gibraltar i tak dalej, i tak dalej. Czyli trzeba po prostu popatrzeć na globus, a nie patrzeć na mapę Ukrainy, tak? Czyli globus trójwymiarowy, a mapa Ukrainy wycinek jakiegoś płaskiego kartonu, tak?
Płaskiego. Mhm.
I co do Unii Europejskiej czy do Europy, no Europa nie ma żadnej polityki, tak? No muszę powiedzieć, że żałość, jaka ogarnia patrząc na tych mężyków z panią Ursulą i jej towarzyszących, przecież w normalnych kategoriach jeszcze w dobie, nie wiem, Thatcher czy Kohla, prawda, no nie tak odległych, bo my dobrze pamiętamy tamte czasy, to było raptem 20 czy 25 lat temu. No ci dzisiejsi mężykowie są po prostu żałośni, no to co oni opowiadają, no to są jakieś takie fantasmagorie nie do końca rozgarniętego dziecka, prawda, ta mowa o samodzielności militarnej, o odbudowie przemysłu, no przecież wszystko to są fantasmagorie, tak? Kto miałby to robić, za co miałby robić, jak miałby robić, skąd wziąć milionową armię w sytuacji, kiedy dwa pokolenia młodych mężczyzn były systematycznie demoralizowane i pozbawiane cech męskich i tak dalej, i tak dalej. A nawet gdyby tam ubrać w mundury uszyte pewnie w Bangladeszu albo w Indiach tych młodych ludzi, to jaką oni wartość bojową przedstawiać będą, prawda? Co jest warte wojsko europejskie, no to mieliśmy okazję już 20 lat temu przekonać się w czasie wojen bałkańskich, prawda, gdzie po masakrze w Srebrenicy, którą z bezpiecznej odległości obserwowali żołnierze holenderscy i belgijscy, połowa z nich wylądowała na leżankach u psychoanalityków.
W Jugosławii.
No to taka armia od tamtego czasu przecież tylko się pogorszyła, a nie polepszyło. Ktoś tutaj, chyba pan doktor Bartosiak, Albo pan Marek Budzisz, już nie pamiętam, któryś z tych analityków pokazał, jaki jest potencjał Wielkiej Brytanii, tak, która ma uchodzić za istotne wsparcie. No, Wielka Brytania nawet nie ma trzeciej części sił morskich i lądowych, tych, które miała za pani Thatcher te 25 lat temu. To jest wojsko, które może wziąć udział w paradzie albo zaanektować jakieś wyspy, takie jak Malwiny, prawda, czy jak one się tam po angielsku nazywały. Ale przecież nie wziąć udziału w poważnej konfrontacji z drugim, a może trzecim, znaczy trzecim, może drugim nawet mocarstwem militarnym świata. Przecież to wszystko jest niepoważne. Najgorsze jest to, że nasza klasa polityczna i tak zwani eksperci jej towarzyszący, za słono opłacani eksperci z naszych przecież publicznych pieniędzy, cały czas uprawiają ten taniec chocholi, żeby posłużyć się tu naszym wieszczem, ale z takim samym efektem jak na koniec tego kapitalnego dramatu Wyspiańskiego, prawda, gdzie no, będzie w jakimś amoku będą udawali, że coś na serio robią. No <clears throat> bez otworzenia szeroko oczu i bez takiej poważnej analizy tego, co się tak naprawdę dzieje i w jakim kierunku zmierza świat, który będzie oddziaływał na nas, no trudno mówić o jakiejkolwiek poważnej refleksji i to jest jeden z elementów tego niepokoju, który tutaj sygnalizowałem i dzisiaj, i wcześniej u pana, niepokoju, który dotyczy przyszłości państwa polskiego, bo nawet jeżeli ono pozostanie formalnie, no to z całą pewnością te absolutne resztki suwerenności, które dzisiaj gdzieniegdzie jeszcze posiadamy, utracimy. Chyba że nastąpi jakieś solidne przebudzenie, a ono, jak pan wie, może nastąpić na skutek zimnego prysznica, albo czasami ciosu w szczękę, który nie nokautuje, a przywraca do przytomności, albo w innym wypadku nokautuje i powoduje utratę przytomności.
To może przejdźmy jeszcze do spraw amerykańskich. Chodzi mi o sprawę tych ceł. Ja się już pogubiłem, bo ogłoszenie wprowadzenia ceł przez prezydenta Trumpa, później protesty różnych państw, później wycofywanie się. Jak pan w ogóle ocenia, czy była to sensowna decyzja i czy to wygląda poważnie? Bo dla mnie ogłaszanie po to, żeby po 2, 3 dniach albo 2, 3 tygodniach wycofywać się z pewnych planów celnych, no jest trochę niepoważne.
Tak to wygląda w sferze tej publicznej i propagandzie jest przedstawiane, aczkolwiek ja bym tutaj przestrzegał przed takimi prostymi ocenami, ponieważ Stany Zjednoczone, jej obecne kierownictwo, czyli administracja Trumpa, gra bardzo, bardzo poważną grę, być może nawet poważniejszą od tej, jakiej rozegrał Reagan z Bushem na przełomie lat 80. i 90. Ubiegłego wieku, bo tam mieli za przeciwnika upadający Związek Radziecki, upadający gospodarczo i bardzo mocno nadwyrężony militarnie, przegraną wojną w Afganistanie i kilkoma konfliktami lokalnymi, a dzisiaj mają do czynienia z bardzo bogatym, dobrze zarządzanym i posiadającym, powtórzmy raz jeszcze, dwa razy większy potencjał gospodarczy niż Stany Zjednoczone, państwem chińskim, prawda, które w dodatku ma zdolność, jak widzimy, budowania grupy państw czy pozyskiwania państw do swojej orbity zainteresowania. No, warto zwrócić uwagę, że jeżeli sumujemy potencjał gospodarczy Chin, Korei, Tajwanu, Japonii, prawda, to już jest znacznie więcej niż Europa i Stany. Może to jest nawet półtora razy tego, co ma Europa i półtora razy tego, co ma Stany, a przecież w kolejce do dynamicznego rozwoju są już nie tylko Indie, które są oddzielną kwestią zupełnie, ale choćby takie kraje, które do niedawna były przez nas lekceważone, jak Indonezja, Filipiny, Indochiny, in corpore. Przecież tamte kraje za chwilę będą miały po w sumie 500, może 600 milionów ludzi, czyli prawie tyle, ile ma Europa z Ameryką razem wzięta, <laughs> prawda? Ludzi żądnych sukcesu, pracowitych i coraz lepiej wykształconych. A co mamy w zamian, prawda, w Europie czy w Stanach? W Europie społeczeństwo geriatyków rządzone przez niepoważnych polityków. Dlatego wracając do w Stanach, no, rządzi kapitał finansowy, prawda, czyli Wall Street, który niczego nie wytwarza, no, żeruje na tym, co inni wytwarzają. Ale Chiny, Indie i kraje te, o które wymieniłem, zaczynają wypowiadać ten porządek rzeczy i zaczynają produkować, tym samym konsumować wartość dodaną na własny rachunek. W Stanach to, co mówi ekipa Trumpa, trzeba odbudowy przemysłu, bo Stany zostały pozbawione przemysłu, czyli weszła daleko idąca deindustrializacja, ale w Stanach też, o czym głośno się mówi, infrastruktura się sypie, prawda, rdzewieje, <laughs> kruszy się i tak dalej. Ta drogowa, mostowa i tak dalej. Czyli mają ogromną pracę do odrobienia, a nie mają ludzi, którą tą pracę mogliby wykonać, bo o ile pieniądze na zasadzie Perswazji lub działań siłowych mogą zostać przekierowane z obszaru spekulacji na obszar wytwórczy, no to rodzi się pytanie, skąd wziąć te 4-5 miliony robotników, techników i inżynierów, którzy w tych nowych fabrykach potrafiliby, czy stoczniach potrafiliby pracować. To są rzeczywiste wyzwania. I dlatego ja te cła i te takie huśtanie cłami raczej odbieram jako sygnał zmiany kierunku strategicznego, czyli koniec z globalizacją i koniec ze swobodnymi przepływami i koniec z konsumowaniem nadwyżek handlowych w Stanach, ale bez propozycji co w zamian. Dlatego to takie napinanie struny i odpuszczanie. Tym bardziej, że już nie tylko Chiny, ale również do niedawna jeden z kluczowych sojuszników Stanów, Japonia, zagrozili, czy zagroziły wyprzedażą papierów dłużnych Stanów Zjednoczonych, których Chiny mają pewnie ze 3 biliony, może więcej, a Japonia ponad bilion, co by oczywiście rozbiło światowy system dolara i poważnie nadwątliło reputację i wypłacalność Stanów Zjednoczonych. Dlatego trzeba patrzeć odrobinę szerzej i tak jak już powiedziałem, horyzontalnie, nie ograniczać się do tego. Tutaj dobrym przykładem na tą fałszywość takiej krótkiej perspektywy jest perspektywa oceny potencjalnych skutków wojny na Ukrainie. No pamiętamy, jak to miała się Rosja rozpaść, prawda, na wiele krajów, jak to Ukraińcy mieli zdobyć Moskwę, a być może nawet dojść do Uralu i takie wszystkie inne.
Ale gospodarka rosyjska się wzmocniła.
Albo że Rosja miała upaść gospodarczo, no i te wszystkie fantasmagorie. No, ja powtórzę, że na skutek tej wojny, może nie na skutek, ale inaczej. Rosja z tej wojny wyjdzie bardzo solidnie wzmocniona. Militarnie, z przegrupowaną gospodarką i silniejsza politycznie niż była. Punktem odniesienia jest to, jaka była siła negocjacyjna Rosji przy stole w grudniu 2021 roku w czasie słynnego spotkania Putin-Biden i jaka jest dzisiaj, prawda? Czy jaka będzie jesienią tego roku. To jest realny stosunek sił mierzony bilansami tych sił te 3 lata czy 3,5 roku temu za chwilę i dzisiaj. I my, mając 600 kilometrów granicy z Rosją i będąc tu, gdzie jesteśmy, oczywiście to wszystko powinniśmy po pierwsze zrozumieć, po drugie analizować i po trzecie wyciągać z tego wnioski. I powtórzę, wracając do pana pytania. Emocjonowanie się wypowiedziami mniej lub bardziej oryginalnymi Trumpa, czy wiara w te niepoważne zapowiedzi liderów europejskich jest bardzo, bardzo nieodpowiedzialna i niemądra najzwyklej w świecie, bo nie na tym polega poważna polityka kraju, który leży na styku dwóch cywilizacji.
I de facto może być krajem wykorzystującym to położenie do bogacenia się lub być, tak jak twierdzą geostrategzy, strefą zgniotu, czyli takim ziemią, po której każdy może hasać i brać sobie to, co sobie życzy. I dzisiaj jesteśmy wobec takiej alternatywy, tak? Wobec takiej alternatywy. No i przynajmniej w tym skromnym zakresie, o którym tutaj możemy u pana o tym porozmawiać, mówmy, tak? No być może do jakiejś części odbiorców dotrze.
Dotrze to. To może tyle na dzisiaj. Dziękuję bardzo Państwu za uwagę. Moim i Państwa gościem był pan Ireneusz Jabłoński. Dziękuję, panie Ireneuszu.
Dziękuję za gościnę.
Równocześnie panu i naszym słuchaczom życzę błogosławieństwa Bożego ze względu na zbliżające się święta Bożego, <laughs> Wielkiej Nocy.
Przyłączam się do tych życzeń.
Zachęcam Państwa do oglądania naszych programów i na YouTubie, i na Rumble, i na BitChute, i na CDA. Bardzo proszę o wsparcie finansowe dalsze. Dzięki Państwa darowiznom możemy od kilkunastu lat działać i rozwijać naszą działalność w kierunkach statutowych, czyli edukacja, media, wydawnictwa. Numer konta, gdzie można wpłacać darowizny, jest podane na pasku na dole ekranu i w opisie filmu. W opisie filmu jest też podane, jak można nas wspomóc 1,5% z podatku za rok 2024, o co również bardzo proszę. Zachęcam do zaglądania do naszej księgarni wysyłkowej, a w niej książki związane z Grzegorzem Braunem i nie tylko. Z tych książek z Grzegorzem Braunem to Rok w kondominium, część pierwsza, to obejmuje ta książka okres od 2015 roku do stycznia 2025, a od stycznia 2025 do okresu po wyborach prezydenckich będzie drugi tom, który jest w przygotowaniu. Również książka Gietrzwałd, znaczenie dla narodu i Kościoła, historia i współczesność. To jest zapis konferencji historycznej z roku ubiegłego z udziałem księdza profesora <clears throat> Bielawnego, Grzegorza Brauna i innych autorów. Zachęcam do zapoznania się z naszą ofertą. Wszystkie książki nasze i współpracujących z nami innych wydawnictw do <clears throat> wglądu na stronie CEP, tak jak Centrum Edukacyjne Polska, w skrócie cep-sklep.pl. Dziękuję bardzo. Do widzenia.